W piątek dwudziestego czwartego maja minimundialowa karawana dotarła do Nowogardu. Tu po raz drugi młodzi piłkarze mieli okazję wziąć udział w tym turnieju. Przypomnijmy, że w debiucie przed rokiem reprezentanci Nowogardu wygrali wielki finał minimundialu w kategorii klas piątych i szóstych, występując w barwach Serbii.
Cały rok trenowaliśmy, w zeszłym roku spróbowaliśmy, udało się. Cały rok treningów, mamy nadzieję, że teraz będą dwa mistrzostwa w dwóch grupach.
Tym razem organizacja turnieju w Nowogardzie to ogromna zasługa wielkiego zaangażowania ze strony także zastępcy burmistrza Czapli Damiana Simińskiego.
Dla nich niech to będzie przede wszystkim dobra zabawa. Jeżeli dojdą do finału, tego ostatecznego finału, zagrają o pierwsze miejsce, będziemy się z tego powodu bardzo cieszyć. Natomiast przede wszystkim zabawa i sport to jest dzisiaj najważniejsze.
Turniej rozpoczął się też wyjątkowo od minuty ciszy poświęconej nauczycielowi wychowania fizycznego, byłego radnego gminy Grzegorza Górczewskiego, który przed rokiem prowadził drużyny w trakcie mini-mundialu. A potem do boju ruszyli uczniowie nowogardzkich jedynki, dwójki, trójki i czwórki. Los przydzielił im reprezentowanie między innymi Holandii, Chorwacji, U S A, Włoch, Japonii i Ekwadoru. Także w Nowogardzie walka toczyła się nie tylko na boisku. W końcu na każdej eliminacji wraz z przedstawicielami Komendy Wojewódzkiej Policji wybieramy także najlepszych kibiców.
Bardzo nas cieszy, że znajdują się drużyny kibiców, które nie tylko dopingują swoim zawodnikom, ale tak naprawdę wszystkim i e, czują zabawę, potrafią zachować się fair play. O to chodzi w tym wszystkim.
No a my wciąż szukamy tej najlepszej drużyny, która pojedzie, tak jak ich koledzy i koleżanki, na finał do Szczecina.
No myślę, że zwycięzcy z Nowogardu mają duże szanse na puchar i medale z rąk komendanta. Zaprosiliśmy ich na ósmego czerwca na finał i zobaczymy, co będzie.
W Nowogardzie wygrała bezapelacyjnie grupa wsparcia uczniów ze szkoły podstawowej numer cztery, czyli ekip Chorwacji i Ekwadoru. Za nimi dopingujący Turcję, Włochy, Japonię, a nawet momentami Peru, trzecie miejsce dla fanów Ghany. A co do grania, w ani jednym spotkaniu grupowym nie zanotowaliśmy bezbramkowego remisu. Młodzi sportowcy zdobyli w sumie czterdzieści jeden bramek. W nagrodę wszyscy mogli wziąć udział w sprawnościowych konkursach minimundialowych. Jeśli chodzi o półfinały, to w grupie młodszej Turcja, czyli nowogardzka trójka, rozbiła pięć do zera Chorwację, przedstawicieli S P cztery, a Belgia z nowogardzkiej jedynki wygrała jakże także pięć zero z Holandią, drugą ekipą S P dwa. Półfinały kategorii starszej były bardziej zacięte. W meczu Peru-Włochy, czyli uczniów S P jeden z kolegami z S P trzy, na początek obie strony regularnie trafiały w słupki, Peru zresztą dwukrotnie, a w bramkę szybciej wstrzelili się Włosi. Zdobyli ich aż cztery i dopiero wtedy trafiło także honorowo Peru. W drugiej parze Boliwia S P dwa prowadziła dwukrotnie z Japonią, drugą ekipą nowogardzkiej trójki, ale za każdym razem ambitni Japończycy wyrównywali. Dogrywka także nie przyniosła rozstrzygnięcia i doczekaliśmy się rzutów karnych. Tu Boliwijczycy mieli więcej szczęścia, trafili raz, trafili drugi raz, a w tym samym czasie rywale albo nie potrafili pokonać bramkarza Boliwii, albo nie trafiali w bramkę i finalista mógł zapomnieć się w radości. W ten sposób doczekaliśmy się pojedynków o brąz. W gronie młodszych Holandia pokonała dwa zero Chorwację, a wśród starszych Peru wygrało, ale po pięknej walce ze strony Japonii tylko trzy do dwóch. Przedstawiciele kraju kwitnącej wiśni walczyli do samego końca i choćby za to zasłużyli na szacunek od nas wszystkich.
Wreszcie finały. Trzecio- i czwartoklasiści to oczywiście starcie Turcji z Belgią. Ci drudzy postanowili zapracować sobie na miano faworytów także turnieju finałowego w Szczecinie, bo w finale zaaplikowali Turkom aż trzy bramki, nie tracąc żadnej. W ten sposób Belgia w imprezie zdobyła aż czternaście bramek, tracąc jedną. To musi robić wrażenie.
Bardzo dziękuję za gratulacje, ale mogliśmy też przegrać tutaj z Turkami, bo też są y, dobrą drużyną, y, ale jednak nie lepszą od nas.
No właśnie, powiedz mi, co wam się najbardziej podobało w mini mundialu? Graliście z dużym zacięciem, ale to chyba, no właśnie, nie wiem, dobra, niedobra zabawa?
Głównie podobała nam się nasza wygrana, a to zabawa jest super.
Przede wszystkim jest to fajna, fajna zabawa dla dzieciaków. Na tyle nagród, które tutaj sponsorzy zasponsorowali, także no, nie ma z czym porównywać z innymi zawodami.
Wygraliście, pewnie, jedziecie do Szczecina i mam wrażenie, że Belgia będzie chciała tam trochę zaszaleć.
Ja myślę, że tak, charyzma dzieciaków, przede wszystkim wola walki i techniczne umiejętności poniosą ich na same wyżyny.
Za to meczu piąto- i szóstoklasistów nie zapomnimy długo. Boliwia i Włochy, wszystko rozpoczęło się od szybkiej akcji tych drugich, po której super uderzeniem, ale na bramkę własną popisał się Nikodem Woźniak.
Mecz finałowy pokazał wam właśnie, jak można walczyć, ile dzieciaki potrafią włożyć w to serca. Szczególnie było widać to po zawodniku, który myślałem, że po bramce samobójczej po prostu się podda, rozłoży, a jego to zmotywowało i walczył do końca.
I rzeczywiście Nikodem rezonu nie stracił i od tego momentu strzelał już tylko do bramki właściwej. Kiedy więc Boliwia prowadziła trzy do jednego i stwarzała kolejne okazje pod bramką rywala, wydawało się, że jest po meczu. Piłka nożna w każdym wydaniu potrafi być jednak zaskakująca. Włosi zrobili coś, czego nie spodziewał się nikt. Najpierw zdobyli bramkę kontaktową, później w samej końcówce wyrównali po pięknej akcji całej drużyny, przy zachowaniu do końca zimnej krwi przez napastnika. To się z przyjemnością oglądało, nawet opiekunowie Włoch w to do końca nie mogli uwierzyć. Jeszcze jednak dobrze się nie nacieszyli z sukcesu i wyrównania, gdy tuż po wznowieniu ze środka boiska trafił po raz kolejny Boliwijczyk Woźniak. Po chwili dodał pięknie wykonany rzut wolny, którego mogą pozazdrościć nawet zawodowi piłkarze. I tak w dramatycznych, ale dla nas pięknych okolicznościach Boliwia pokonała jednak Włochy pięć do trzech.
No to znaczy na początku nie wierzyliśmy, że w ogóle z grupy wyjdziemy, ale później się okazało, że bardzo dobrze graliśmy, no i w finale się znaleźliśmy i wygraliśmy.
Mini mundial dla ciebie to duża przygoda?
No dużo, w rok temu też grałem, kraszeców miałem.
Oczywiście jakiś żal w sercach dzielnych Włochów pozostał, po takim spotkaniu mieli do tego prawo, ale do finału w Szczecinie zakwalifikowali się, więc nadal liczą się w grze.
Przegrana pięć trzy trochę nam dała do przemyślenia, kiedy w Szczecinie spróbujemy wygrać z Boliwią.
Powiedz mi, to był fajny turniej, fajna zabawa, grania było sporo, jesteście na pewno trochę zmęczeni, ale chyba było warto przyjść.
Było warto, graliśmy do godziny szesnastej, ale to nic, bo była, ważna była zabawa.
Dziewczyny zrobiły też tutaj dużo, szczególnie Daria Furmańczyk, która została wyróżniona jako zawodniczka na tym turnieju. Lubią grać, Więc ja lubię z nimi trenować, tak to jest.
Tak wygląda końcowa kolejność minimundialowej rywalizacji w Nowogardzie. W klasach trzecich i czwartych wyjazd do Szczecina zapewnili sobie uczniowie trójki, jedynki, czyli Turcy i Belgowie. W klasach starszych ponownie trójki i tym razem dwójki, czyli Włosi i Boliwijczycy. A my zapraszamy już teraz na jutro na siedemnastą piętnaście. Relacja z kolejnego turnieju eliminacyjnego, tym razem z Nowego Warpna.